Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Nie wiem jak u Was, ale u mnie od tygodnia albo nawet i dwóch leży w końcu śnieg. Leżący śnieg zainspirował mnie do tego, aby wykonać śnieżynkę. Jednak nie będzie to zwykła śnieżynka z dwóch powodów. Po pierwsze, nie będzie ona zrobiona z masy Fimo, tylko z połączenia zimnej porcelany od Nicrona, a konkretnie Nicron Fria i Nicron Flex. A po drugie, nie będzie to zwykła śnieżynka, tylko śnieżynka z popularnej bajki, czyli z Frozen, która w Polsce została przetłumaczona na Krainę Lodu. Pierwsze co zrobiłam, to połączyłam ze sobą Nicron Flex i Nicron Fria. Zrobiłam to jednak poza ekranem, tego nie nagrywałam. Użyłam właśnie tych dwóch mas, dlatego że obie po wyschnięciu są przeźroczyste, a na tym bardzo mi zależało. Zaczęłam od zrobienia czterech długich kluseczek. Do jednej z nich wkładam drucik zakończony pętelką, dlatego że ja tą śnieżynkę chcę powiesić na oknie, dlatego też moja śnieżynka będzie większa, żeby z dołu była bardziej widoczna. Sprawdzam sobie linijką, czy kluseczka z jednej i z drugiej strony ma odpowiednią długość. Następnie będę te kluseczki skracać. Oczywiście jak zwykle moje włosy na ekranie to już jest chyba standard w moich filmach. Następnie po drugiej stronie również przyklejam kolejną kluseczkę po ukosie. Tego Wam już nie pokazałam, stwierdziłam, że nie ma to sensu. Następnie pracę odstawiłam do wyschnięcia. Po wyschnięciu szkieletu śnieżynki wzięłam kolejny kawałek pomieszanej ze sobą masy Nicron. Tym razem do wycięcia kształtu użyłam foremek ze sklepiku dla Was. Ja o tych foremkach już film zrobiłam, on jest na kanale, ja go podlinkuję w prawym górnym rogu. Używając tej foremki wycinam literę V. Następnie nożykiem go podważam, a następnie jedno ramię przybliżam do drugiego. Poprawiam sobie jeszcze nożykiem. Następnie na tym kształcie zrobiłam nacięcia zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. Niestety nie wiem, co się stało z tym filmem, nie wiem, czy ja to nie nagrałam, czy przez przypadek go usunęłam. Po zrobieniu tekstury odkładam kształt do wyschnięcia. Po wyschnięciu biorę kolejny kawałek Nicrona i odrysowuję ten pierwszy kształt i wycinam ten pierwszy kształt na kolejnym kawałku masy. Poprawiam go i w taki sposób powstają kolejne kształty. I takich kształtów robię 8. Biorę kolejny kawałek masy i tym razem troszkę mniejszą foremkę i ponownie robię kształt litery V. Tym razem jest on jednak dużo większy od pierwszego kształtu. Poprawiam oczywiście go nożykiem i znowu podważam. Ponownie jeszcze poprawiam nożykiem. Wycinam znowu kształt przypominający szpic, zarówno na jednej stronie, jak i na drugiej. Poprawiam jeszcze. Biorę następnie dwa nożyki I jeszcze poprawiam, a następnie wycinam szpic po drugiej stronie. Mi bardzo przyjemnie tworzyło się tą gwiazdę, Nicron zdecydowanie nadaje się właśnie do tego typu prac. Następnie ten kształt umieściłam na kartce w kratkę i sprawdziłam, czy oba ramiona mają tą samą długość. Okazało się, że jedno z nich jest troszkę dłuższe, więc go przycięłam. Poprawiłam jeszcze szpic, a następnie zrobiłam teksturę taką samą, jaką zrobiłam na tym mniejszym kształcie. Tą, którą Wam wcześniej nie pokazałam na filmie. Obracam i po drugiej stronie ponownie robię teksturę. Jak widzicie, moje włosy znowu wkradają się w kadr, niestety. A wracając do filmu, to oczywiście tych kształtów znowu robię 8. Biorę kolejny kawałek masy i ponownie używam tej samej foremki. Przy jej użyciu wycinam rąb. Następnie jeszcze nożykiem go poprawiam, a następnie znowu podważam i sprawdzam, jak on będzie wyglądał na śnieżynce. No i niestety jest on nadal za gruby, więc będę go musiała troszkę uszczuplić. Paręnaście ruchów później kształt jest idealny. Ponownie przykładam go do śnieżynki, tym razem jeszcze dokładam kształty, które wcześniej zrobiłam, aby zobaczyć, jak to się wszystko razem komponuje. Ponieważ podoba mi się to, jak to wygląda, dlatego też wracam do tego rąba i robię w nim zagłębienie. Tutaj po raz pierwszy używam moich nowych narzędzi, o których film również nagrałam. Ja go oczywiście podlinkuję w prawym górnym rogu i na dole w opisie. Powracam do kształtów, które wcześniej zrobiłam, zamierzam je jednak troszkę zmienić, tak żeby wszystkie wyglądały jak ten kształt. W tym celu przyklejam masę, staram się ją wtopić, następnie przykładam kształt, który wcześniej już sobie przygotowałam i przy jego pomocy przycinam ten dolny kształt. Jeszcze go poprawiam, a następnie tworzę teksturę, tak żeby doklejona masa nie różniła się od tej, którą wcześniej przykleiłam. Oczywiście teksturę wykonuję nożykiem, zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. Tak samo robię z mniejszymi kształtami. Znowu przyklejam kolejny kawałek masy, scalam go oczywiście z figurką, lekko przycinam doklejoną masę, a następnie tworzę na niej teksturę, zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. I tak samo robię z pozostałymi kształtami. Tym razem powracam do mojego szkieletu i biorę kolejny kawałek masy. Niestety nie jest to masa Nicron, tylko zimna porcelana, którą zrobiłam w domu. Jeśli chcecie wiedzieć, jak taką zimną porcelanę zrobić w domu, to ja taki film już na moim kanale zrobiłam. Podlinkuję go w prawym górnym rogu i na dole w opisie. Przykładam znowu kształty, które wcześniej zrobiłam i biorę element od starego czajnika, który posłuży mi za okrągłą foremkę. Dzięki temu wycinam masę na kółko. Ponownie przykładam szkielet śnieżynki i pierwszy kształt, ten największy.
I zaczynam przycinać koło. Oczywiście cały czas spoglądam na zdjęcie z filmu. Jak widzicie, najpierw tnę takie małe trójkąty. Tak jak Wam już mówiłam, tym razem nie jest to masa Nicron, tylko zimna porcelana, którą zrobiłam w domu. Niestety nie udało mi się znaleźć kleju, który zwykle powinno się używać do tej zimnej porcelany. Użyłam niestety innego kleju i bardzo ciężko tworzyło mi się z tej masy. Natomiast jeśli Wy użyjecie kleju magicznego, to na pewno dużo przyjemniej będzie Wam się tworzyło z takiej masy. Jeśli chodzi o zimną porcelanę od Nicrona, to ja już miałam przyjemność tworzyć z tej masy. Całą playlistę wyrobów wykonanych tylko z mas Nicron znajdziecie w prawym górnym rogu tego filmu i w opisie na dole. Jeśli jesteście fanami Krainy Lodu, to na moim kanale mam jeszcze dwa inne filmy właśnie z tej bajki. Pierwszy to film, w którym pokazuję, jak wykonać zabawnego Olafa, a drugi to film, w którym pokazuję, jak wykonać Svena. Linki do tych filmów zostawię Wam na ekranie w prawym górnym rogu i na dole w opisie. Po wycięciu tego śnieżnego kwiatuszka ściągam szkielet mojej śnieżynki, a następnie nożykiem tworzę w każdym płatku nacięcia. Cały czas sugeruję się kadrem z animacji i muszę Wam powiedzieć, że tworzenie tych nacięć było okropnie trudne. Masa kompletnie nie chciała ze mną współpracować, co zresztą widać na filmie. Oczywiście gdybym je robiła z Nicronów, byłoby mi dużo łatwiej. Bardzo żałowałam, że jednak nie zamówiłam sobie Nicrona. Z pewnością jeszcze zamówię tą masę, bo bardzo mi się ona podoba i nadaje się do bardzo wielu prac. Wracając do filmu, to ja tych nacięć robię kilka. Tak wygląda pierwszy płatek i takie same nacięcia tworzę na kolejnych. Tutaj całego procesu tworzenia tych nacięć, które później i tak są mało widoczne, Wam nie pokazywałam, bo zajęłoby to na pewno wieki. Po zrobieniu tych nacięć ponownie umieściłam cały szkielet i jak widzicie już przykleiłam do jednego ramienia wszystkie elementy. A teraz Wam pokażę, jak przyklejam je do drugiego ramienia. Do przyklejenia ich użyłam kropelki i tutaj muszę Wam powiedzieć, że u mnie kropelka się kompletnie nie sprawdza. Ja tego kleju nie lubię, wolę zdecydowanie superglue, ale ponownie miałam jakiegoś pecha i nie mogłam go nigdzie znaleźć, wszędzie była tylko kropelka. Jak widzicie, jeden płatek podważyłam i włożyłam większy kształt.
A następnie na nożyku naniosłam kropelkę i przykleiłam jeden kształt do drugiego. I tak samo robię z pozostałymi kształtami. Jak widzicie, w międzyczasie wyciągnęłam ten drucik, który na początku filmu włożyłam do jednego ramienia, dlatego że pomyślałam na szczęście błędnie, jak się później okazało, że ta gwiazda będzie za ciężka, żeby wisieć i nie będzie utrzymywać kształtu. Dlatego też ten drucik w międzyczasie wyciągnęłam i pomyślałam, że tą śnieżynką ozdobię pewien zeszyt. Jak się okazało, po przyklejeniu wszystkich elementów śnieżynka kształt utrzymuje i mogę nią bez problemu ozdobić okno. Dlatego też, gdy przykleję wszystkie te elementy, ponownie zobaczycie na nagraniu, jak wkładam ten drucik ponownie. Jak widzicie, wszystkie elementy są ułożone, zostały mi już tylko ostatnie kształty do zrobienia. Tutaj cały czas używam niestety masy, którą sama zrobiłam w domu i te ostatnie elementy tworzyło mi się okropnie ciężko. Zrobienie tego malutkiego romba <laughs> zajęło mi ogrom czasu, strasznie się męczyłam. Wiele razy musiałam robić na nowo ten kształt, żeby on w końcu wyszedł, bo ta masa nie chciała kompletnie ze mną współpracować, a takich kształtów musiałam niestety zrobić 8. Po zrobieniu tego kształtu przyklejam dłuższą kluseczkę, używając oczywiście kropelki. Delikatnie jeszcze kształt poprawiam i lekko przycinam. I w taki sam sposób robię pozostałe 8 kształtów. Następnie oczywiście czekam, aż wyschną i przyklejam do mojej śnieżynki. I oczywiście cały czas używam nieszczęsnej kropelki. I pierwszy element jest przyklejony, następnie przyklejam kolejny. Żeby wszystko ładnie się prezentowało, to doklejam jeszcze masę na środku. Następnie masę wygładzam większym narzędziem, a następnie jeszcze ją poprawiam nożykiem. Następnie na całą gwiazdę nakładam proszek opalizujący na niebiesko. Ten proszek kupicie oczywiście w sklepiku dla Was, ja go podlinkuję na dole w opisie.
A następnie ponownie wkładam drucik zakończony pętelką do tego samego boku. Oczywiście przyklejam go znowu używając kropelki. I tak wygląda moja wisząca w powietrzu gwiazda. Jak widzicie, nie ma problemu, żeby utrzymała ona kształt. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli Wam się on spodobał, to zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Będzie mi też bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie mój kanał, aby być na bieżąco z moimi filmami. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!